Serdecznie witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość księdza biskupa Jacka Jezierskiego, biskupa elbląskiego. Witam pana Piotra Opaczewskiego, wicewojewodę warmińsko-mazurskiego. Witam serdecznie pana Macieja Bukowskiego, konsula honorowego Republiki Mołdawii. Witam również pana Zygmunta Tucholskiego, wójta gminy Elbląg. Witam pana pułkownika Wojciecha Kurzawę, reprezentującego dowódcę Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód. Miło mi również powitać pana majora Łukasza Gniazdowskiego, reprezentującego dowódcę garnizonu Elbląg. Witam również panią porucznik Annę Szczepańską, reprezentującą dowódcę czterdziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty czwartej Warmińsko-Mazurskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Witam radnych Rady Miejskiej w Elblągu. Witam serdecznie elbląskich kombatantów, przedstawicieli służb mundurowych i żołnierzy Wojska Polskiego. Witam przedstawicieli spółek komunalnych miasta Elbląga. Witam przedstawicieli organizacji, stowarzyszeń oraz ugrupowań politycznych. Bardzo gorąco witam poczty sztandarowe i młodzież szkolną. Witam wszystkich gości i zgromadzonych tutaj Elblążan. Szanowni Państwo, zgodnie z ceremoniałem odegrany zostanie hymn państwowy Rzeczpospolitej Polskiej.
Celem obca przemądrzała szablą oblężony. Marsz, marsz Dąbrowski po ziemi polskiej lubelskiej, za twoim szaloną złączą się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski po ziemi polskiej lubelskiej, za twoim szaloną złączą się z narodem. Przejdzie Wisłą, przejdzie Wartą, będzie pora wojny. Dał nam Cezar Bonaparte, jak poczekać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski po ziemi polskiej lubelskiej, za twoim szaloną złączmy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski po ziemi polskiej lubelskiej, za twoim szaloną złączmy się z narodem. Jak Kwapiewski dał znak, Krzyżowi Talerza, dla ojczyzny jako moja życie się przewierza. Marsz, marsz Dąbrowski po ziemi polskiej lubelskiej, za twoim szaloną złączmy się z narodem. Marsz, marsz Ziemi Polskiej Dąbrowski, za Polskę Zielony, złoty za Radę. Ojcze nasz, za nami, serca Leja, obrona nasi, za nami. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej Dąbrowski, za Polskę zieloną, złoty za Radę. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej Dąbrowski, za Polskę zieloną, złoty za Radę.
O zabranie głosu proszę pana Michała Misana, wiceprezydenta Elbląga.
Szanowni Państwo, gromadzimy się dziś pod pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego i żołnierzy Armii Krajowej, by uczcić spadkobierców podziemia okupacyjnego, którzy walkę o niepodległość kontynuowali po zakończeniu drugiej wojny światowej. Narodowy Dzień Pamię- Pamięci Żołnierzy Wyklętych obchodzony jest w całej Polsce pierwszego marca na pamiątkę męczeńskiej śmierci siedmiu przywódców Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Wyklęci są w najnowszej historii Polski szczególną grupą żołnierzy, którzy po drugiej wojnie światowej nie pogodzili się z nowym geopolitycznym układem i z bronią w ręku walczyli nadal. Tak więc kiedy w Polsce zapanował sowiecki terror, wielu z żołnierzy podziemia pozostało żołnierzami podziemia, zbrojnie kwestionując radziecką strefę wpływów. Prześladowania i brutalne likwidowanie, procesy sądowe ukazujące wyjęcie spod prawa, wreszcie więzienia i kary śmierci. Taka perspektywa spowodowała, że wielu z nich ukrywało się nadal w lasach, tworzyło mniejsze lub większe zgrupowania i walczyło w nierównej walce. O żołnierzach tych nie wolno było otwarcie mówić, a jeśli już, to nazywano ich reakcjonistami czy bandytami. Rugowano z historii i przedstawiano jako tych, którzy szkodzą nowemu porządkowi społecznemu. Warto pamiętać, że żołnierze wyklęci byli pierwszą antykomunistyczną opozycją, dając świadectwo, że nie ma zgody na nową formę zniewolenia. Dziś do świadomości Polaków, zwłaszcza młodych, przebija się ich tragiczna historia, a określenie żołnierze wyklęci funkcjonuje na równi z moim zdaniem trafniejszym żołnierze niezłomni, które podkreśla odwagę, męstwo i wierność Rzeczypospolitej. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ustanowiony jest nie tylko dla tych, których z pamięci chciano wymazać, ale przede wszystkim dla nas współczesnych. Ci żołnierze nie są już wyklęci, są niezłomni, są wśród nas, ponieważ znaleźli właściwe miejsce w naszej historii. Chwała bohaterom.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu proszę pana Antoniego Czyżyka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Elblągu.
Szanowni zebrani na dzisiejszej uroczystości. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to uroczystość będąca hołdem dla bohaterskich obrońców niepodległości Polski, spadkobierców podziemia okupacyjnego, którzy mimo prześladowań zbrojnie przeciwstawiali się radzieckiej strefie wpływów. Data pierwszego marca jest nieprzypadkowa. Tego dnia, siedemdziesiąt dwa lata temu, w więzieniu na warszawskim Mokotowie zostali zamordowani działacze czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych został ustanowiony ustawą z dnia trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku. W uzasadnieniu czytamy: w hołdzie żołnierzom wyklętym, bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienia dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego, z bronią w ręku, jak i w inny sposób przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu. Dziś wspominamy, oddajemy hołd tym, którzy w powojennej rzeczywistości bohatersko walczyli o wolną Polskę. Pamięć o żołnierzach wyklętych była skrupulatnie usuwana z kart historii. Miała zostać całkowicie zatarta. Jednak ich upór, męstwo i wierność Rzeczpospolitej Polskiej nie poszły na marne. W ostatnich latach historia i etos żołnierzy niezłomnych zostały przywrócone i dziś są one symbolem walki o niepodległą ojczyznę. Chwała bohaterom!
Chwała bohaterom.
Dziękujemy bardzo. Apel pamięci.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Elbląga, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, aby złożyć hołd bohaterom Polski Walczącej i antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego przeciwstawili się sowieckiej okupacji i narzuconemu siłą Polsce komunistycznemu reżimowi.
Wzywam walecznych obrońców Rzeczpospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wołam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych, którzy nie ugięli się pod jarzmem okupantów. Stańcie! Do apelu! Przywołuję bohaterów Polskiego Państwa Podziemnego, a wśród nich generałów Leopolda Okulickiego, Niedźwiadka, ostatniego komendanta głównego Armii Krajowej, zamordowanego dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w sowieckim więzieniu na Łubiance, i Augusta Emila Fieldorfa Nila, zamordowanego dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w mokotowskim więzieniu w Warszawie. Stańcie! Do apelu! Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, delegatów rządu na kraj i Rady Jedności Narodowej oraz urzędników konspiracyjnej administracji i wszystkich rodaków, którzy z narażeniem życia wspierali podziemie niepodległościowe. Stańcie! Do apelu! Wzywam żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego, którzy podjęli bój z komunistycznym zniewoleniem o prawo narodu polskiego do wolności i suwerenności. Do was wołam, żołnierze walczący w szeregach Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, Organizacji Nie, Delegatury Sił Zbrojnych, Narodowych Sił Zbrojnych, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Armii Krajowej Obywateli oraz w innych formacjach antykomunistycznego podziemia. Stańcie! Do apelu! Przywołuję działaczy czwartego Zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, zamordowanych w dniu pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu mokotowskim w Warszawie, pułkowników Łukasza Cieplińskiego, pseudonim Pułk, i Mieczysława Kowalca, pseudonim Stanisławski, podpułkownika Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra, majorów Józefa Rzepkę, pseudonim Znicz, i Józefa Batorego, pseudonim Argus, oraz kapitana Karola Chmiela, pseudonim Grom. Stańcie! Do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję poległych w walce żołnierzy zgrupowań i oddziałów partyzanckich, którzy stawili bohaterski opór oddziałom N K W D i komunistycznemu aparatowi bezpieczeństwa, a wśród nich żołnierze dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej oraz piątej i szóstej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Stańcie do apelu!
Polegli do oporu! Chwała!
Wzywam bohaterów ziemi elbląskiej, którzy stanęli do walki o niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję wszystkich rodaków zamęczonych w śledztwach, skazanych na śmierć przez komunistyczne sądy, zamordowanych w ubeckich kazamatach oraz poległych w obławach i pacyfikacjach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam kapłanów, którzy służąc Bogu i Ojczyźnie zginęli za wolną Polskę, niosąc pomoc duchowną niezłomnym żołnierzom wyklętym. Wołam druhny i druhów, najmłodszych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i uczestników harcerskiej antykomunistycznej konspiracji. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję rodaków, którzy po wielu latach więzienia i prześladowań zmarli, nie doczekawszy się niepodległej Polski, oraz tych, którzy odeszli na wieczną wartę w wolnej ojczyźnie. Wołam wszystkich patriotów, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłków, by pamięć o niezłomnych bohaterach Polski walczącej i powojennego ruchu oporu nie uległa zatarciu. Upokarzani i represjonowani przez siły zmierzające do wykorzenienia tradycji niepodległościowej, nie wahali się utrwalać ją i przekazywać kolejnym pokoleniom. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięci!
Do was się zwracam, potomni. Zachowajcie w swych sercach pamięć o żołnierzach wyklętych oraz wszystkich rodakach poległych w walce za ojczyznę i zamordowanych w komunistycznych więzieniach, którzy do końca pozostali wierni Rzeczpospolitej. Niech ich ofiara da młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której poświęcili życie. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci!
Dla uczczenia Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych salwa honorowa.
Kompania baczność! Drugi szereg, krok tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok naprzód, marsz! Na prawo, marsz! Kompania baczność! Kompania boczni!
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się ceremonia składania kwiatów z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Znicz i kwiaty składają delegacje związków kombatanckich i stowarzyszeń służb mundurowych, Niezależny Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło w Elblągu, Warmińsko-Mazurski Oddział Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Związek Sybiraków w Elblągu, Związek Kombatantów R P i Byłych Więźniów Politycznych, Związek Korpusu Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej, Związek Inwalidów Wojennych R P, Związek Żołnierzy Wojska Polskiego, Towarzystwo Miłośników Lwowa, Wilna i Kresów Południowo-Wschodnich, Elbląskie Stowarzyszenie Osób Represjonowanych, Warmińsko-Mazurskie Stowarzyszenie Polskich Dzieci Wojny. Kwiaty składa pan Michał Missan, wiceprezydent Elbląga, reprezentujący prezydenta Elbląga, organizatora dzisiejszej uroczystości. Kwiaty składa organizator dzisiejszej uroczystości, pan Antoni Czyżyk, przewodniczący Rady Miejskiej.
Kwiaty składa pan Piotr Opaczewski, wicewojewoda warmińsko-mazurski. Kwiaty składa pan Maciej Bukowski, konsul honorowy Republiki Mołdawii. Kwiaty składa pan Zygmunt Tucholski, wójt gminy Elbląg. Kwiaty składają przedstawiciele jednostek wojskowych stacjonujących w garnizonie Elbląg na czele z pułkownikiem Wojciechem Kurzawą. Kwiaty składa delegacja czterdziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Braniewie czwartej Warmińsko-Mazurskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Komitetu Wyborczego Wyborców Witolda Wróblewskiego. Kwiaty składają delegacje służb mundurowych, Komendy Miejskiej Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Służby Celno-Skarbowej, Służby Więziennej, Straży Miejskiej, Żandarmerii Wojskowej.